Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.
Przed mikrofonem Aneta Pieńkowska. Zaczynamy mocną rozmowę. Witam serdecznie. Dziś naszym gościem Marek Suski, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Witam panią, witam państwa.
Panie pośle, rozpoczęła się właściwie na dobre, można powiedzieć, kampania przed wyborami do Europarlamentu. Lista Prawa i Sprawiedliwości jest bardzo mocna. Adam Bielan, Anna Kwiecień znani, no i cała reszta znanych i parlamentarzystów, i samorządowców, i osób związanych z Prawem i Sprawiedliwością rozpoznawalnych. Jakie będzie ich zadanie w Parlamencie Europejskim?
Mamy też jeszcze Radka Fogla z naszego terenu. Natomiast oczywiście dla nich najważniejsze będzie obrona polskiego interesu w Parlamencie Europejskim, bo tam w tej chwili dochodzi do zmian takich, które chcą podporządkować Polskę, pozbawić możliwości w ogóle decydowania o tym, co w naszym kraju się dzieje.
Ma pan pakt migracyjny na myśli, Zielony Ład?
No i pakt migracyjny, który ma być na dniach podjęty bez dyskusji, czyli na dobrą sprawę będziemy musieli przyjmować tych niechcianych uchodźców, no tych inżynierów, architektów to sobie tam Niemcy zatrzymają, a nam dadzą tych analfabetów, żebyśmy się z nimi tutaj borykali, bo ta skala przestępczości, gwałtów, napadów, rozbojów no jest nawet nie podawana w tej chwili narodowość tych przestępców właśnie po to, żeby nie stygmatyzować i nie straszyć tych państw, które nie przyjęły uchodźców. No ale też ten Zielony Ład, który zniszczy polskie rolnictwo, w gruncie rzeczy spowoduje, że przestaniemy się rozwijać.
Myśli pan, bo z jednej strony ten Zielony Ład, o jego wprowadzenie część dzisiaj rządzących obwinia Prawo i Sprawiedliwość.
No tak, no co mają zrobić? No wszystkie swoje grzechy na nasze plecy wrzucają. Mają ogromną przewagę medialną, tak tu, jak i w kraju. No przecież w trakcie kampanii wyborczej właściwie tu mieliśmy sytuację taką, że chwalony był prezydent Witkowski, natomiast prawdy o jego fatalnych rządach nie bardzo można się było dowiedzieć. Natomiast w kraju też jest ogromna przewaga, wszystkie media zostały przejęte siłowo. Mówię tu o mediach publicznych, ten napad po prostu no, bezprawny kompletnie. Dzisiaj obaj ministrowie odpowiedzialni za ten bezprzykładny, bezprawny napad uciekają do Brukseli. Pewnie boją się odpowiedzialności karnej, bo przecież nawet przy tym rządzie w prokuraturze trwa śledztwo, które ma wyjaśnić, w jaki sposób te media zostały przejęte. No więc mamy sytuację taką, w której No, niestety nasi europarlamentarzyści, nasi mówię krajowi, no bo wszystkich tych, którzy są z Polski wybrani, można uważać za naszych, głosowali. Mówię tu o tych, którzy są, jeśli chodzi o wybór tej koalicji 13 grudnia, czy tam 8 gwiazdek, wszyscy ci głosowali za Zielonym Ładem, za wszystkimi tymi rezolucjami przeciwko Polsce, za przyjmowaniem tych uchodźców. Ja pamiętam nawet te oskarżenia, jak to pani Ochojska mówiła o tym, że tam 200 czy iluś zamordowanych uchodźców zakopanych przez leśników, robiła na ten temat konferencje prasowe. Nasi zawsze europarlamentarzyści bronili polskiego interesu, zawsze byli przeciw tym wszystkim zmianom i tym uchodźcom i temu zielonemu nieszczęściu, które na nasze głowy chcą sprowadzić. No a dzisiaj rządzący mówią, <laughs> że to jest nasz Zielony Ład. No,
Mhm. No a przywołał pan też Radosława Witkowskiego. Prezydent rozpoczął w mieście swoją trzecią kadencję. Jaka to będzie kadencja? Czy będzie ta współpraca między samorządem, sejmikiem i rządem, o której tak prezydent mówił w kampanii wyborczej? I jak pan ocenia decyzję Rady Miejskiej, pierwszą decyzję, przyznanie podwyżki panu prezydentowi?
ta współpraca pewnie będzie polegała na tym, jak mówił, dobra współpraca, to będzie polegała na dobrym przyjęciu na przykład uchodźców, no bo rząd będzie ich przyjmował, będzie szukał samorządy, które zrobią tutaj miejsce i ta dobra współpraca pewnie będzie na tym polegała. Dobra współpraca na czym jeszcze może polegać? Na obciążeniach dla obywateli za te wszystkie pomysły Zielonego Ładu. No a ponieważ pan prezydent zamierza to wszystko z pewnością robić to z wielkim namaszczeniem, to uznał, że należy mu się <laughs> podwyżka. To jest w ogóle bardzo ciekawe. Pierwsza decyzja, jaką podejmuje Rada, to jest maksymalna podwyżka dla prezydenta, <clears throat> powiedziałbym, za no jednak niezbyt wydajną pracę, bo jak patrzymy na to, co się dzieje w mieście, no ten stadion specjalnej troski z dwiema trybunami za kilkaset milionów, miało to kosztować poniżej 100, no ale jak się za coś pan prezydent weźmie, to jest nie tylko późno, ale i drogo. No, wiadukt, który został rozebrany 2 lata po otrzymaniu pieniędzy na budowę.
To a propos Rady, pan poseł pyta, co się dzieje w mieście, to ja zapytam, co się dzieje w Prawie i Sprawiedliwości, bo dwoje radnych, Dariusz Wójcik i Aurelia Michałowska, są radnymi niezależnymi, zdecydowali o tym, że nie przystąpią do klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości. No i pojawiają się tutaj takie komentarze, że to konflikt z Markiem Suskim. Czy jest jakiś konflikt, panie pośle?
No w tej chwili będzie, bo zostaną wykluczeni z Prawa i Sprawiedliwości. Weszli z list Prawa i Sprawiedliwości. No, pan Darek Wójcik otrzymał pierwsze miejsce na naszej liście, więc no, nie wiem, dlaczego on może mówić o tym, że jest niedoceniony. No ale jak widać, chyba teraz zdecydował, że jednak lepiej z władzą, bo ta miotła, która miała wymiatać wszystkich ze stanowisk, jakoś jego nie wymiotła. Jest na dobrze płatnej posadzie. No i jak to z władzą? No jak się jest z władzą, to się korzysta, jak się jest w opozycji, to czasem trzeba podnieść jakieś trudy. No to tak jak w tej piosence, no, słabe drzewa wicher łamie. Złamał się nasz kolega. Teraz mówi, że będzie pisowcem na uchodźstwie, jak Ludwik Dorn. Przypominam, Ludwik Dorn kandydował z Platformy z Radomia i nie został parlamentarzystą, ponieważ ludzie uznali, że no jednak zdrajców nie należy premiować. No ale jak to mówią, bliższa koszula ciału, kieszeń ważniejsza czasem od zasad.
To jeszcze chciałabym zapytać, przy Prawie i Sprawiedliwości zostańmy. Inicjatywa przeciwko podwyżkom, to nowa inicjatywa Prawa i Sprawiedliwości. Czy ona może być skuteczna? Bo wiemy, że te podwyżki są zapowiadane od lipca, droższy prąd. No a co w tej chwili może zrobić z tym opozycja w postaci Prawa i Sprawiedliwości?
Opozycja oczywiście może odwołać się do społeczeństwa i my się odwołujemy, zapraszamy w naszym biurze, w naszych biurach tutaj w Radomiu będą zbierane podpisy za tą ogólnopolską inicjatywą. No i liczymy na to, że jeżeli zbierzemy wiele set tysięcy, może i ponad milion podpisów, że jakoś się zastanowi obecna koalicja 13 grudnia 8 gwiazdek, że jednak powinna służyć obywatelom, że nie powinna nakładać na barki obywateli tak ogromnego ciężaru, wynikającego właśnie też z tego zgodzenia się na Zielony Ład, który powoduje ogromne koszty energii, paliw, wszystkiego tego, co rzutuje na całą gospodarkę. No, udało się pod presją społeczeństwa całej Unii Europejskiej cofnąć ten zakaz samochodów spalinowych, który chciano nam zafundować i tutaj nasi i europarlamentarzyści, my byliśmy cały czas ze społeczeństwem. Może się uda też coś w tej sprawie, bo przecież wcale nie jest powiedziane, że musi być ten podatek 5% na żywność, że muszą być tak ogromne narzuty na energię elektryczną, że przymus montażu pomp ciepła, fotowoltaiki, tego wszystkiego, co powoduje, że ci wszyscy, którzy mają, no każdy gdzieś mieszka, ale ci, którzy mają swoje budynki, będą musieli dokonywać ogromnych, kosztownych remontów. No a w naszej strefie klimatycznej te pompy ciepła to się średnio sprawdzają. Przy większych mrozach niestety w domu jest zimno.
A ci, którzy mieszkają w blokach czy w budynkach komunalnych, też będą musieli ponieść koszty, no bo administratorzy będą musieli zainwestować, no a później koszty przerzucą na mieszkańców. Czeka nas jako Polskę ogromne wyzwanie, jeżeli nie odstąpimy od tego szaleństwa, bo przecież jeżeli chodzi o emisję gazów cieplarnianych, to Europa stanowi zaledwie kilka procent, a Polska w tej europejskiej skali też zaledwie kilka procent, czyli promile. Możemy popełnić ekologiczne samobójstwa, a planety nie uratujemy. Więc opowiadanie o tym, że planeta płonie i musimy tu wszystko zlikwidować, właściwie siedzieć, nie wiem, czy przy świeczkach, może próchnem będziemy <laughs> oświetlać swoje domy, bo świeczki też emitują dwutlenek węgla, to jest po prostu szaleństwo i po to zbieramy te podpisy, żeby uchronić naszych obywateli od tych ogromnych skoków cen. No, a obecna koalicja jak się bierze za wspieranie obywateli, to wpłynął projekt do Sejmu tego bonu energetycznego, o którym oni opowiadają, jak to będą dodatki. No ale te dodatki będą dla tych, którzy są najbiedniejsi, mają minimalny dochód i to będzie jednorazowa dotacja. Jak popatrzymy na projekt tej ustawy, to tam widać, że w pierwszym roku wyborczym, czyli teraz, kiedy są wybory do Europarlamentu i wybory prezydenckie, jest tam przewidziane 1 600 000 czy ileś milionów.
Mhm.
A w następnych latach milion złotych na rok, czyli nie wiem, po 5 groszy na obywatela. To jest po prostu kiełbasa wyborcza i to taka nieświeża.
No i tym komentarzem już musimy kończyć, bo nasz czas dobiegł końca. Dziękuję za rozmowę. Marek Suski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, był dziś gościem Mocnej Rozmowy.
Dziękuję. Mimo wszystko, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Życzę szczęścia, pomyślności. Idzie lato, więc rachunki za gaz i prąd nie będą takie wysokie, ale na jesień już trzymajcie się za kieszenie.
Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.